No to czas zaczynać. Dzień dobry. Słuchajcie, piątek, więc akcja Bądek, ale wcale nieprawda, bo dzisiaj liderek. Dzisiaj lider. Woda. Lider. I proszę Państwa, po raz drugi. I ostatni, Icon Slant, ten stalowy, pożyczony, czy też użyczony. Już ma żyletka zamontowana, Persona, Platinium drugi raz użyte. I to dzisiaj będzie i takie golonko. Słuchajcie, pędzel sztuczny, te trójeczka, czyli ten największy. Piękna sprawa, powiem Wam, że bardzo zadowolony jestem z tego pędzelka. Zaraz dwudniowy jest piątek. Trzeba zrobić porządek. Nawet się zrozumiało. No i taki zestawik na dzisiaj. Cóż, po ostatnich goleniach słuchajcie, yy, bardzo fajnie zaraz odrastał po tych slantach. Co jak gdyby tylko i wyłącznie potwierdza się u mnie, że, że te slanty jednak są dla mnie. <laughs> tak przynajmniej sobie wymawiam. Bardzo przyjemne golenia. Więc czas, jak to się mówi, kończyć zabawę. Myć urządzenia, odsyłać na swoje miejsca do kolegi Mariusza. Więc wspominajki tylko w internetach. No i takie, powiedzmy, golenie. Piątek, godzina 18 gdzieś około. No i cóż. Widzę twarz, nie przedłużając. Żadnego przyszewa nie robimy, ponieważ krem jest zacny. Bez dwóch zlań. Także tego wiecie. No. Kręcimy, żeby nie ukręcić. Zakrętki oczywiście. Słuchy pędzel. Jedziemy na bogato żeby na pewno nie zabrakło. Słuchajcie, tak naprawdę to jest jeden z tych kremów, które po prostu chciałbym w miarę szybko skończyć, ponieważ jakoś tak, patrząc na swoją skromną kolekcję, to jest tych sprzętów bądź ile, więc dzisiaj liderek. O. Dobra, bierzemy wodę i kręcimy. Pędzelek fajne właściwości, jak chodzi o masowanie. Rozmiarem wcale nie za duży. mi pasuje zapach myślę, że tu nie ma nad czym się rozwodzić, po prostu jest nie jest ani porywający, ani jakiś mocno straszący dobra, jedziemy z wodą tylko nie za dużo bo ten pędzel chlapie Dlatego tutaj kolega bardzo dobrze mnie naprowadził, żeby go wcześniej nie moczyć. Słuchajcie, broda świętego Mikołaja myślę, że może się schować towaru bądź. Się na bogato także kremik kremikiem. Czek u fajdany. W momencie trzeba się ogarnąć, bo przecież tak w telewizji nie można występować. O! Już jestem ogarnięty. <śleskujesz> Dobra, lecimy. Yy, drugi użycie żyletki, drugi raz ta maszynka. Coś tam już potraktowałem. Już się człowiek dobrze poczuł, zapewnie. No i takie są właśnie skutki. na temat może agresywności, to w tym momencie może niezbyt wypada się wypowiadać, ponieważ wszyscy wiemy, że lider krem z ochrony raczej nie nie, no, nie słynie zbyt dobrej. I słuchajcie, pierwsze przejście z głowy. Ależ mi się gęsty nie chciał się wypukać normalnie. Ręczniczek jest, tak jest. No i znowu to samo ja nie wiem. Fenomenalnie to wygląda. Się nie ma co za długo zastanawiać, lecimy z drugim przejściem. Pod włos. zaczniemy z tej strony też podwóz. Słuchajcie teraz troszkę jakby więcej wody w tej pianie i tak yy, idzie płynniej. Tu się będziemy poprawiać za chwilę. Coś tu chwyciłem, coś czuję, że mnie mocno szczypie. Słuchajcie, są miejsca już w tym momencie, gdzie naprawdę jest świetnie dogolona szyja też. No, Będziemy widzieć, co dalej. Na pewno to muszę poprawić. Słuchajcie, przy dużej, większej ilości wody naprawdę fajny poślizg ten kremik daje. Nie ma wstydu. drobinkę wody no co tu więcej powiedzieć słuchajcie lider może być tylko jeden lecimy pod włos. Prawie go na niej słuchajcie. Takie trochę na słuch. Słuchajcie, to pięknie wyszło. Słuchajcie, nie spodziewałem się. Bardzo przyjemnie zaskoczony, zarówno ze sprzętu, który wymiarem mi cerę twarz oszczędził cię tu, co jego nie dzieje. Kremik dał radę. Jedyną uwagę, jaką mogę zrobić, to po prostu dać trochę więcej wody. Wtedy nie ma tendencji do wysychania na twarzy. Pukam wodę. E, pukam twarz. Bardzo ładnie go Tu jeszcze może bym. Popraweczkę delikatnie, poczekajcie. Już kończymy. Ciebie wytrzeć koszulkę. <noise> Czyli kompleksowo, za chwilę się do prania wrzucimy. No, i takie to właśnie moje golenie dzisiejsze. Tu bardzo dobrze. Tu by można było jeszcze troszkę, ale to już bez sensu. Szyja fajnie. Luks. Bardzo fajnie. Pokażę Wam jeszcze z ciekawości. Słuchajcie. Dlatego ja uwielbiam ten pędzel. On jak jest fajnie nabity, tak jak to trzeba, to tu spokojnie można golić się dwa razy prawie. Dlatego dlatego go lubię. Dlatego go lubię. Słuchajcie, aplikujemy teraz. To nie jest płyn. Niestety po goleniu tylko... Kolońska woda. Nie ma kryzy, więc trzeba tu delikatnie paluszkiem cyk. podsumowując, liderek, bardzo ładnie, maszynka od kolegi Pimps, troszkę niewiściowa, trzeba będzie ją umyć, Icon slant stalowa, świetna sprawa, żyletka Persona, pędzelek syntetyczny Simpson T3, Słuchajcie, troszeczkę sobie balsamiku jeszcze pozwolę zapodać. Coś tu wygrzebiemy jeszcze z pudełeczka. I słuchajcie, jest taki temat. Jaki balsam skończyłeś od początku do końca, więc ja dzisiaj oficjalnie zgłaszam. Skończyłem skończyłem Lea Balsam 3 w 1 od początku do końca. Słuchajcie, jest nas 278. Dziękuję pięknie za subskrypcję. Dziękuję za komentarze. Jestem na tropie poszukiwania sklepu polu w Małopolsce. Tam jest podobno kremik Pharma CF dla sieci handlowej zrobiony. Mam nadzieję, że go kiedyś znajdę i będę mógł go porównać na przykład z szanowym kremikiem, który mi bardzo podszedł. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem cóż, wielkie podsumowanie slantów by należało zrobić. Z tym, że powiem Wam, że mam problem. Dlatego, że te slanty wszystkie mi pasują. Wszystkie mi pasują. Ten jest bardzo przyjemny, dość łagodne te sprzęty dla mnie są. Nawet te, te które uchodzą za dość agresywne, powiem Wam, że bardzo fajnie ogólnie chodziłem przez ten cały czas, który z nimi korzystałem. Najbardziej, ale to naprawdę, najbardziej, jakby czy też yy, z takim największym respektem podchodziłem do golenia slantem phoenixowym, y, w tym Ecliptic slant. Słuchajcie, tam jednak yy, muzyka tej yy, żywetki jest nie do, do, nie do przecenienia i żadna już później nie, yy, tak nie brzmiała, czyli dość mocno wystaje, dość agresywny sprzęt, jednak no, chyba najlepiej byłem dogolony. Podczas kiedy te sprzęty pozostałe również mnie fajnie ogalają, dogalają, natomiast ten Phoenixowy sprzęt chyba zrobił na mnie największe wrażenie. Do codziennego, z kolei, do codziennego z kolei takiego użycia polecałbym po prostu tą głowicę magardowską, którą miałem przyjemność skorzystać. Ona chyba była najdelikatniejsza, odrobinę skuteczniejsza niż niż 89 popularna przy czym była łagodniejsza słuchajcie, no cóż została mi jeszcze tak naprawdę kamisorii do ogolenia przynajmniej jeszcze raz, może dwa razy ponieważ te ostrza są dużo wytrzymalsze więc kolejny film prawdopodobnie będzie już z tym kamisori. chcę to wszystko przed świętami jeszcze Mariuszowi odesłać, oddać Podziękować. No i cóż. Piątek bądek wyszedł lider. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce.